Babcia.
A poczekaj na mnie.
Ale tym razem to jest druga część babci.
No,
Druga część babci. Musisz przerywać, chuju jeden.
<laughs> Zapomniałem, że zaklywam. Sorry.
Tak jak już wspominałem, nagrywamy drugą część babci. Tylko tym razem z dziadkiem.
To chodź!
Tylko tym razem z dziadkiem nagrywamy.
O, co ty, Karate Kid?
I dzisiaj ze mną będzie grać Czacha, Lokalna 69 i Maksiu.
No, Mako widzowie.
Przywitajcie się.
No, Mako.
Siema.
No to zaczynamy odcinek i czekamy oczywiście na spóźnialską lokalną 69.
O, jaka poszka!
Nie, bosk.
<laughs> Jakie ty zrobić nowy kanale,
Jakby to
O, ruda wstała.
zostaw łapkę kulę.
powiedział, masz europejskie ładne sutki.
Ty! Dlaczego tu same suta?
Chodź, Maksiu, zapoznamy cię tu.
Maxu, nie czytuj luta.
Przestańcie się pchać, grubasy.
No to jest
Na dół! Poczekajcie.
Kurwa!
O, zobacz, Maksiu, jedziesz sobie windą, co nie? I ogólnie w tej wersji gry
No.
Widzisz tą lutą.
jedziemy windą z kopalni.
Taką brzydką.
Ale brzydka koło mnie jest.
Spierdalaj. O, zamknij mordę, biała się.
Lokalna.
I
69.
Brzydka to ty jesteś.
tutaj mamy latarkę.
Mojego tata.
Latarka. Tym razem jest latarka. I amunicja do pistoletu, która jest bardzo drogocenna tutaj. Jest bardzo drogocenna i przydatna. Tutaj trzeba być cicho, bo dziadek lubi nas zaskakiwać. Dziadek lubi robić loda.
O kurwa.
Jak dziadek mi zrobi omekepo, emekepo.
O, makipo, makipo.
Musicie jęczeć.
O, Grażyno?
A,
Suczki.
O nie.
Grażyna! O,
A?
Kto mi tu rzucił butelką?
matko!
Ty świnio!
O!
Czacha, najebę ci.
<laughs> Widzowie, utropcona PCC lepiej widzieć ten kanał. <laughs>
Ty świnio!
Ty kup sobie zapalniczkę.
Ty świnio, ty!
Kurwa, w domu mam!
Czacha to jest troll pierdzielony. Jak mnie nie u synusia trollował, to teraz tu.
Ty jesteś koło, no tak, jesteś koło jesteś
O nie!
Bardzo dobrze.
No.
Wyszłem z szafy.
Na razie nie będziemy grali w Synusia, bo nie ma żadnej aktualizacji. Zagramy w Synusia, jak wejdzie nowy specimen.
Dla imielu Tropsol psychopata.
Jest specimen kureczka, jest specimen synuś niewidzialny i może będzie synuś nijaki.
Chodź też do mnie.
Idę do ciebie.
Chodź też do mnie.
I będzie może synuś nijaki.
Kto wyszedł z szafy, Maksiu?
Ja, a co?
Dziadek tu idzie.
O kurde, bardzo kocham dziadka. Ale dziadek niestety musisz się pierdolić.
Gdzie dziadziuś? Gdzie dziadeczek?
Dziadek robi loda.
Ale gdzie?
Loczkowskiej.
O kurde. Ej, ty nie mów takiego rzeczy na odcinku.
<laughs>
No co ci kota?
To ty mówiłeś.
Kurde.
Wysłasz?
Pa, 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 pa.
Gdzie jest dziod?
Nie mam.
Zaraz ci powiem.
Do której się czwartej siedzimy? Ty ja mój, ci siedzenie. Ty ja.
Ty amor.
Ej, nie ma dzioda. Świnio, nagrywam.
Sorry, widzowie, musiałem.
Nie.
Dziadek!
Gdzie jest?
Mi amore!
Czacha, ty jebany idioto! Bardzo miło mi to słyszeć.
Kurwa, weszłam prawie na niego.
Walić się, dziodu. Czacha troll zasrany.
A ja cały czas się sam się chowam.
A żebyś Czacha dostał szota.
Siema, siema. Chyba ty.
Zamknij mordę, lamusie.
O, mam baterię dużą.
Mordy to ma pies.
Mam dużą baterię.
Dobra, idę do puzli. Moje ukochane zajęcie.
Mam amunicję. Masz już pistoleta?
Dobrze, ja mam.
Kurwa, idiotko! No zjeb.
Co? To.
On!
<laughs> Jak catek pek.
Nie znajdzie mnie tutaj.
O kurczę, jak umie cię kapy.
Gdzie wy jesteście?
Ja tu. Ja tu.
Nadal?
Nadal. Opalę.
A ja cały czas w szafie siedzi.
Kto?
Maksymilian.
Znowu jestem w tej samej sytuacji. Znowu jestem w dupie.
O kurwa! Jebany chuj od tyłu mnie zasek.
Wypierdalaj!
No nie wierzę, no nie wierzę w to. W ogóle trzeba już mieć wcześniej zaplanowane. Ja pierdzielę.
Idziemy raz kiedyś, idziemy na boisko, idziemy do pyta.
No.
Czemu?
Kurwa, śmieciu zajebany!
No.
Pizdo, kurwa, w mamucie jebana!
Możesz nie bluzgać, tak?
Przepraszam, ale mnie goni ścierwo jakieś rude! A to ty.
Ty nie ty.
Ja cię nie mogę gonić.
To nie wiem, to jakieś inne ścierwo rude.
No chuja, no co to zrobiłeś?
Dobra, tu jest kabel.
Śmieciu jebany!
<laughs> Troll.
A wy musicie się tak kochać bardzo?
Nie, no Rolando po prostu troluje.
<laughs> Troll.
Kurwa, drugi raz mnie zabił ten przez Rotfera.
Dobra, niech ktoś idzie młotkiem otworzyć coś.
Hello?
Bateria jest tam, gdzie powinna.
Strzelało.
<laughs> Troll.
No Rolando po prostu kuźwa troluje i tyle no.
Odczytaj odcinek PC Troll. O nie.
Jak ktoś mnie zabija, to ja wyłączam. Pierdolę.
O nie. Jak mogłeś żałować mi ten...
Chodź ktoś do mnie na dół.
Jezus, jak ty się drzesz.
No kurwa, bo mnie zabije, zabije mnie mamusiu.
O Jezu.
On idzie tu.
Kurwa, jakby cię zarzynali, ty.
On tu jest.
Maxu, jak się czujesz, u mnie oczekuję jesteś trollowany.
Pierdol się.
Strasznie się drzesz.
O, latarkę mam. No kurwa, idiot!
Pobieg do kogoś.
Co mi do Rolanda idzie?
<laughs>
No nie mogę tych puzli zrobić, no.
Czemu tyle kurczę nie spesza, to nie ze mną.
No i kurde.
Może ktoś iść do mnie na dół? Bo ja sama wszystkiego nie przeszukam.
Okej, ja i tam.
Tylko masz wszystko porządnie przeszukiwać.
No?
Tak.
Maxu, dlaczego takie zakucia?
No to tu przyjdziesz, idziesz ty do niego, ja nie idę.
<laughs>
Albo nas zapieprzy, obydwa nas.
Nie.
Tak.
Nie.
No i znowu, kurwa, no te puzzle są jakieś zjebane.
Upośledzone.
No ni chuja, no nie idzie tego ułożyć.
Tu jest karnister.
No i znowu, kurwa. Ja pierdolę.
O kurwa, dziatek.
Już jestem na dole.
To dawaj do mnie.
Siema. Ej, kurwa, dziatek.
Kurwa, znów kółko zrobiłam. No co jest pięć? W dziurę walone. Tu jest paliwo.
No jeszcze nasuwam.
Ta.
Weź paliwo jedno.
Już.
To dawaj. Chodź.
Pierdzielę zaraz te puzzle, co nie?
Idziesz?
No, idę już.
Dobra.
Naprawdę na to trzeba, nie wiem co mieć, kuźwa. Łeb, kurwa, jak stodołę. Te puzzle to mnie tak irytują.
Dalej.
Tak nie lubię ich. Po prostu, o Jezus.
Kurwa.
Maxu troluje Klaudia.
Jezus, no przecież tu nie ma jaj.
Co nie ma jaj?
Ty.
Ta gra.
To poczuł mi okazałeś, że...
A, co to?
Paliwo.
Ja szukam.
Już mam jedno.
Nie, zaraz, kurde, nie wiem, Rolando będzie robić te puzzle, bo już normalnie nie...
Mam łom.
Fajnie się tam bawicie?
Ja mam...
Przepraszam. Przepraszam, że się teraz wydarłam. Przepraszam.
Peto, peto, peta, peta, a.
Nie, pierdolę.
Aaa!
Peto, peta, peta, a. Uciekamy i poda. Ja jestem jakimś satupiuta.
Walę te puzzle, co nie?
Ja to nie wecę.
Siema, chłopak.
Idź tam do niego.
Ja?
Nie.
Tak.
A po co ja?
On ci nie zabije, idź.
Ja mam dwa paliwa.
Zmęczyły mnie te puzzle. Straszne są te puzzle, kurwa, no straszne.
Siema, siema.
O, dochodzę.
Możecie być cicho.
Chodzę do nas na dół, tu, oho, pięknie, odgoń ich, odgoń ich.
No niech oni będą ganiać. Wy nie umiecie nawet kabli wziąć?
Ja kable specjalnie tam zostawiłam.
No fajnie, ale one lepiej, żeby kurwa jednak były...
Ale nie miałam miejsca, do ciebie dociera, to... A i Maksiu, od razu ci mówię, nie schodź tu na dół, nie schodź, nie wchodź w ogóle tu.
Dobra, bo mnie frajer goni.
Czemu?
Nie wchodź tu, bo nie zejdziesz już.
Nie wyjdziesz już stamtąd.
No.
A jak będziesz ginąć, to się będziesz respić tam w kółko.
No.
Ja.
Mnie nie dotyka.
Mam koło.
Ja się na mnie wzięli.
Gdzie wy? Mam pomocy, mamusiu.
Powiem ci w skrócie, że mam problem z takimi małymi Żydami.
Tak?
<laughs>
I...
To jest 21:27, Kuba.
No i co?
Może to.
I trochę...
Nie, na mnie się nie wzięło.
Nie schodź tam.
Ale który macie czas?
Tu już raczej nic nie ma. Wiesz, oprócz tych małych Żydków to raczej bym powątpiewał. Poza tym, że trzeba włączyć power, ułożyć te zdymane puzzle. Puzzle są po to, żeby dostać generator. No i kurwa... Nie powiem, trochę taka sytuacja, gdzie się trochę podkurwiłem.
Tropco nie wykrzelasz.
Robię kółko.
Nie, ja wiem, gdzie jestem, tylko chodzi o to, że mnie to te puzzle, no.
Ja latam koło. O, witam lokada.
Nie wiem, łomu nikt nie ma?
Ja mam.
To nie wiem, kurwa.
Szukamy wica, wica, la la la. Utam odszalesz, la la la. Dziatek pece piekał jak peta, au.
Też, kurwa.
La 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 la.
Które było trzeba łomem otworzyć?
Te pierwsze. No i ta, i tu będę, kurwa. No i... Nie, to jest tu.
Robson, jakie masz sexy kabaretki na sobie. O, jakie majteczki.
Dziękuję. Dziękuję.
Jaka dupa. Ty masz różową... Ty, widzę twoją cipę. <laughs> Zobacz.
Gdzie się patrzysz?
Zobacz.
To dobrze.
Pokaz.
Ty nie. Na swoją się popatrz.
<laughs> Zaraz idziemy.
Dobrze.
Teraz na krótko?
On rano do roboty wstaje, wiesz?
Jezus.
Co?
Nie pytaj.
Mam jakieś koło.
To trzymaj koło. Nie zbieraj wszystkiego.
Dobra, koło mam tylko. O kurwa!
Przyzwyczaj się, że on tak będzie trollować.
No to ja wychodzę zaraz, zaraz wychodzę.
Jezus, Roland.
No nie trollowałem.
Nie, przecież już nie mam koła.
Masz.
A nie mam, dobra.
Matko Boska. Nie ułożę tego, no nie ma... Ażbym srał na boki, no kur... Kto to kurwa zrobił, że jedno pole jest kurwa dostępne, no.
Układałeś wtedy.
No ale kurwa.
Ej, miałeś nie bluźnić.
No.
W dupie to mam już.
Tu usuń ten odcinek.
Nom, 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 nom.
Helikopter.
O chuja, no nie, znowu on.
No i właśnie, i tu kurde.
Dziatek, polemy obiad?
Ty chuj skaczesz.
Gdzie mnie wysyłeś?
A, ja też skaczę.
No.
No i dobra, i...
Dobra, koniec walenia.
Ja pier...
Wy macie cieniaski.
Nie, no weź to kurde zrób, bo ja zaraz to normalnie rozpierdzielę.
Serio mam zrobić?
Rób to. Może tobie się uda. Może będziesz miała inny układ tych puzli. Ja pierdzielę to.
Ja mam taki sam, jak ty zostawiłeś.
Mam nóż. Wziąć nóż? Wziąłem nóż.
Weź mi wyrzuć ten łom.
A to ty idiotko.
A młotek masz?
Kto?
Gdzie ten łom rzuciłaś? Tu. Ktoś ma z was młotek?
No, no.
Nie, ja mam nóż.
No mam dwa paliwa.
Nie, nie wychodź z pokoju. Tam żul obok ciebie jest. Chodź te dwa paliwa wlejesz do samochodu.
Co?
Do Rolanda mówię.
Koło mał Max.
No to niech on to koło tu przynosi. Ma ktoś nóż?
Nóż ja mam.
To otwórz maskę samochodu. Nożem. Tu jest karki.
No nie mogę.
Otwieraj. Nóż musisz nacisnąć na dole. Musi na niebiesko się podświetlać. Już?
Czekaj. Muszę wycelować.
Niepotrzebnie ten klucz podniosłeś.
Jadę.
Nigdzie nie pojedziesz.
Ja.
Dobra, i dawaj to koło zakładaj.
Kurwa, wysiądź teraz. Już. Już, i co, wysiadamy czy jak? Czy już koniec?
No jeszcze nie odjedziesz.
Czemu?
Bo jeszcze dużo jest do roboty.
No koło jest.
Brakuje nam te.
Fajnie, baterię żebyś zdobył. Potrzebujesz trochę więcej rzeczy.
O kurwa.
No.
Ma ktoś młotek?
Nie.
Nikt nie ma młotka?
Chyba.
No właśnie, to jest tak... To mnie tak irytuje w tych puzzlach. Że dosłownie jeden puzzle brakuje, żeby było dobre ułożenie.
Dziadek jest szybszy niż babcia. Bo ganiam się z nim wokół stołu.
Ja też koło ciebie.
Lo, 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 lo. Jaka zabawa była.
Kurwa, no ju. O kurwa.
Nie, ten młotek gdzieś musi być na dole.
Uciekaj, Max!
Kurwa.
Młotka nie ma na dole.
Max przegrał.
Nie ma na dole młotka?
Max czekał MMA psatka.
No, przegrałem.
Akurat ta reklama.
A ty już kolejną pomyśl, że trochę roboty już jutro kolejną?
No. Uwaga!
Znalazłem ułatwienie, kiedy dziatek mnie nie trafił.
Tak, sprawdźmy.
Nie będzie cię palił.
Ty, ja sobie widzę, jak to.
Dobra, jestem.
Dziatek. Gdzie dziatek?
A jak mam nóż? To mam zostawić resztę? Nóż mam wyrzucić, czy jest mam zostawić?
Już się nie przyda.
Jak to się wyrzuca?
Otwórz szafkę. Kurwa.
O kurczę!
On do Klaudii pobiegł.
Wyjeba wam, bo prawie ułożyłam. Ja pierdolę.
Ten układ ci się zapisał.
Czemu ty tym pistoletem strzelałeś?
Gdzie jest młotek? No ja strzeliłem w ciebie.
Kurwa, siostra, teraz nie mogę.
Nak mnie.
No w ciebie, a on kurwa do Klaudii pobiegł.
Ja mam ten łom.
A na chuj ci łom, jak łom już nie jest potrzebny łomie.
Tutaj, czekajcie, no siostra do mnie dzwoni cały czas. Muszę wyjść na chwilę, dobra?
No to ci wywali z gry.
No.
Ale siostra dzwoni i też odbierze to.
No to...
Odbierz, weź na głośnik, weź szybko w grę.
No. No halo.
Odbierz ode mnie tę kamerkę, bo muszę ci coś pokazać.
O Jezu.
O nie. O fuck.
Nic nie gram już, muszę ten.
No to zajebiście.
O ja. Co?
No.
O.
Tropcio jest do mnie.
Widzę cię, no i co?
Maxa siostra zepsuła grę.
No ja pierdolę. Co ty kurwa tam robisz?
No dobra, jakaś disco polo. Mówią cyklopy.
Uważaj!
Ty kurwa pojeba. Widzisz to kurwa, widzicie, czy to o, tak będzie z tobą, jak tam
Ale nie zjebałem.
Uważaj!
A iście się je, widzicie trzy. Elo. A gdzie Oliwka? A gdzie Oliwka? O ja pierdolę, jest tam, ja kurwa. O, to przyjadę do was.
Patologia.
To chuj. Dobra, a wy tak jak ty, a wy, to wy tam już ścigać 15, tak?
O, widzę cię. Pomyliłeś mnie.
A co z domu, ja nie mam kluczy.
Kubuś, pomyliłeś mnie.
Dobra. To pa.
Kubuś, musisz mi pomóc.
Ja pierdolę, tak, gdzie ona jest?
Co robisz?
Kuba, spójrz się teraz.
U Sebastiana w domu siostra jest moja.
Jak?
No tak, przed chwilą na kobietę do mnie dzwoniła. Mateusz, Sebastian, Nikola, Oliwka, matka moja.
Dobra, fajnie.
Find the last place? Skończyłam?
Ostatni puzzle, który jest u, wiesz u kogo.
A, czyli skończyłam tu.
I Max, idiota, nie zobaczy teraz.
I ja muszę odebrać od siostry.
No nie, nie musiałeś, bo to nic ważnego nie było.
Właśnie.
Nikt nie umierał.
No tu Rolanda zobaczę.
To nie jest to samo.
No.
O.
Świnia.
Ja pierdolę, świnia.
Co?
Ta siostra zepsuła grę.
Mój chuj. Siostra to moja siostra.
Ale zepsuła.
Kurwa.
Dropson. Ratuj.
No moment.
Ej, dobra, kto ma pistolet?
Ja.
Ja mam 6 amunicji.
To dobrze.
Co za to
Ty, ale przecież ty miałaś się z Karola. Kiedy? A.
Kto ma młotek?
A kto tam ci pomógł, żeby tam jechać?
Nie wiem, gdzie jest młotek.
No właśnie, ja też nie mogę znaleźć.
Kto ci pomógł, żeby tam jechać?
Gdzie był?
A ty taki możesz?
Ty, no nie mam młotka.
Roland, masz pistolet?
Nie.
A bo Max miał w ekwipunku, no.
A Nikola może.
Co?
To który z nas powinien mieć?
Młotek! Ja nie mam młotka.
Dziatek się kody. Ja mam mom.
No nie, pewnie jest na dole młotek. Tam u tych stworów. Ja pierdzielę, dobra, idę tu.
Teraz będziemy wypominać Maxowi. Twoja siostra zepsuła grę.
Kurwa, nie moja wina, że dzwoniła.
Było nie odbierać.
No kurwa, nie odbierać. Siostra
Czacha, gdzie ty?
Dziatek mi robił karate kid.
Gdzie?
Ja jak gram, od nikogo nie odbieram.
Tam gdzie jest pufa?
Dziatek mnie zabił.
Ty no kurwa, ten młotek. Ja
Wieczorem
Młotek może być u tego dziadka tam, u tego gówna na dole.
Nie może tam być.
Może być.
Nie może tam być. Nie może tam być, bo tak to by gra była zniszczona. Kurde. Młotek musi być tu.
Na dole?
No nie wiem, no tych główienek, no bo przecież kurde. Nie ma nigdzie młotka, no to...
nie mam Maxa, nie mam gdzie kogo trollować.
Mnie nawet nie troi, bo ja przysięgam, że siedzę koło ciebie, a...
He.
Noga jest blisko twojej twarzy.
Czuję! Sam cię trollowałem.
Wiesz, jak tam zejdziemy, to będziemy w dupie. Nie mamy shotguna, nie mamy nic.
O, wieczorem dopiero ty, ale papa, dopiero ty zostaw łapkę górę i czupa.
Nie, nie mam pistoletu chyba. Słyszysz?
Dziatek mnie już nie zabił.
Ja też nie, ja mam. Jeden pistolet.